San Francisco.
Dzisiaj gościmy i mamy zaszczyt i honor gościć kogoś, kto poświęcił wiele czasu, uwagi i zdobył się na to, że zapoznał się z tematem jak gdyby trochę niewygodnym i bardzo często niechętnie wspominanym lub poruszanym, może właśnie w środowisku polonijnym. Proszę Państwa, witamy pana doktora Marka Ciesielczyka.
Po ośmiu latach badań powstała książka Polonijni agenci Służby Bezpieczeństwa. W mojej ocenie dziewięćdziesiąt procent materiałów jest tajna. Jak Państwo słyszeliście niedawno, PiS dzięki Bogu po dwudziestu pięciu latach uchwa- przyjął ustawę o I P N, nową ustawę o I P N, która to wszystko być może zmieni. Te dziewięćdziesiąt procent materiałów, które są tajne dla nas, w przeciwieństwie do tego, co było w Niemczech, w Czechach, akta Stasi są otwarte. Ja w dziewięćdziesiątych latach byłem w Berlinie w archiwum Stasi, mogłem czytać, co chciałem. U nas w Polsce od dwudziestu pięciu lat ubezwłasnowolniono nas w ten sposób, że nie mamy dostępu do akt, które em, świadczą o tym, jak nas prześladowano. E, jak nas prześladowało S B. To jest jeden z wielu paradoksów. Polska, jak Państwo wiecie, jest krajem, jest państwem, państwem paradoksów. To państwo według potomka Sienkiewicza no nawet nie istnieje, jak się okazało z tajnych nagrań. I akurat tu miał Sienkiewicz junior rację. To państwo nie istnieje od dwudziestu pięciu lat i możemy z łatwością to udowodnić. A jednym z przykładów tego, że ono nie funkcjonuje, jest to, że dokumenty historyczne nie są dostępne dla historyków. I my musimy grzebać gdzieś w jakichś resztkach dokumentów, żeby dojść do prawdy. Dlatego po ośmiu latach mogłem ujawnić tylko kilkadziesiąt nazwisk, dlatego między innymi, że zdecydowana większość dokumentów jest tajna. Lada moment, lada moment zostaną ujawnione najważniejsze dokumenty, mam taką wielką nadzieję, w związku z wprowadzeniem nowej ustawy o I P N. I wówczas dokona się między innymi tutaj u Państwa w Stanach Zjednoczonych rewolucja. Na czym ona będzie polegać? Niektórzy żartują w Chicago, u was, ja wiem, że u was nie ma Polameru, zdaje się, tylko są jakieś inne sposoby przesyłania paczek, ale Państwo wiecie, co to jest Polamer, funkcjonuje na przykład w Chicago, wysyła paczki, mienie i tak dalej. I niektórzy żartują, że Polamer ufunduje nie, niedługo jakąś nagrodę specjalną dla mnie, albo pomnik mi postawi w Chicago ze względu na zwiększone obroty. <laughs> Dlaczego tak żartuję? Ponieważ być może niedługo armia byłych kapusiów komunistycznych będzie musiała opuścić Stany Zjednoczone. Jeżeli Chińczyka kilka miesięcy temu wydalono ze Stanów Zjednoczonych, dlatego że w czasie procedury przyznawania oby- obywatelstwa nie przyznał się do tego, że był w partii komunistycznej i, go, i, i pozbawiono go tego obywatelstwa amerykańskiego, to tym bardziej władze amerykańskie będą pozbawiać obywatelstwa byłych agentów komunistycznych. W drodze San Francisco do Los Angeles.
Witam Państwa na dzisiejszym spotkaniu, które jest organizowane przez Polish American Performing Arts Club i przez Kongres Polonii Amerykańskiej Południowej Kalifornii. Dzisiejsze spotkanie mamy tu wyśmienitego gościa, pana Marka Ciesielczyka. Jest
Część z Państwa zastanawia się, po co właściwie zajmować się tematem agenci komunistyczni S B. Minęło już tyle lat. Jeden, jedna ze znanych osób stwierdziła kiedyś, że najlepiej by było zamurować, zamurować wejście do I P N-u i to by załatwiło sprawę. Phoenix, Arizona, dwunastego czerwca dwa tysiące szesnastego, promocja książki Polonijni agenci Służby Bezpieczeństwa. Jak wiecie, niedawno została zmieniona ustawa o I P N-ie i te dokumenty, które są tajne dotychczas, będą ujawnione. One głównie dotyczą zagranicy, czytaj Polonii. A więc Polonia, który, ta część, która pracowała dla S B, ma powody się obawiać, dlatego że tajnym współpracownikom będzie grozić deportacja, proces, pozbawienie obywatelstwa. Boston, piętnastego czerwca. Tego typu spotkania rozpoczynam trochę humorystycznie, pozdrawiając wszystkich, także tych, którzy tutaj przybyli służbowo. Są przynajmniej trzy powody, dla których moim zdaniem warto zajmować się tym tematem. Po pierwsze, ze względów historycznych. Zgodzimy się na pewno wszyscy, że prawda historyczna jest ciekawa, powinniśmy ją znać. Po drugie, ze względów etycznych. Jak Państwo wiecie, zwłaszcza starsze pokolenie od lat, niektórzy byli podejrzewani, że są agentami, się okazało, że nie byli, o czym za chwilę powiem. Więc warto wiedzieć, kto był kapusiem, a kto był tym, na którego donoszono. I po trzecie, najważniejsze, ze względu na nasze bezpieczeństwo oraz bezpieczeństwo naszych gospodarzy, czyli Amerykanów. Byli tajni współpracownicy mogą być dzisiaj także niebezpieczni, mogą być przejęci przez inne wywiady, mogą być szantażowani, pracować dla innych wywiadów na szkodę nie tylko Polonii, ale także Amerykanów.
Na początku proszono mnie, abym nie ujawniał niektórych nazwisk z różnych powodów, na przykład, że ktoś tam był krewnym jakiegoś generała przedwojennego. Później, to nie, jeżeli to nie poskutkowało, grożono mi. Na przykład tutaj na stronie dwunastej w tej książce Państwo znajdziecie telegram skierowany do mojej żony, gdy byłem w Stanach Zjednoczonych, z kondolencjami z powodu mojej śmierci. Zresztą za każdym razem, jak jestem w Stanach Zjednoczonych z prelekcjami, żona otrzymuje telefony, iż wrócę do Polski w trumnie. Jak Państwo widzicie, no jestem cały <laughs> zdrowy, dzięki Bogu. Państwo, że w tej książce ja nie, nie tylko piszę o tajnych współpracownikach, ale także o osobach, które nimi nie były, a były posądzane o to przez wiele lat. Na przykład takim czołowym przy, przypadkiem tutaj jest Stanisław Chęciński, jeden z działaczy Kongresu Polonii Amerykańskiej, który działał w Chicago, później w Phoenix. Przez wiele lat oskarżano go o to, że był tajnym współpracownikiem. Ja udowodniłem na podstawie tak grubej teczki, że owszem, S B próbowała go werbować, ale on nie uległ. Zresztą niedawno żona mi dziękowała, że właśnie opublikowałem te dokumenty. No i tu się narażam wielu ludzi. Bo tak, z jednej strony jak opublikuję, że ktoś był współpracownikiem, to pretensje do, mają do, do, do mnie ten, ten właśnie zainteresowany, jego rodzina, jego znajomi i tak dalej, a z drugiej strony jak opublikuję, że ktoś nie był tajnym współpracownikiem, a ktoś go nie lubi, to też ma do mnie pretensje, <laughs> że ja to ujawniłem. Ale uważam, że należy po prostu pisać prawdę. Niezależnie od tego, czy, czy kogoś lubię, czy nie lubię, piszę prawdę. No i oczywiście to sprawia, że są podejmowane, jak powiedziałem, różne operacje. Mogę Państwu podać kilka takich czołowych przy, przykładów spośród tych kilkudziesięciu tutaj opisanych. Jak powiedziałem, Wojciech Wierzewski pracował dla S B i potem, kiedy ja ujawniłem ten fakt, jego żona stosowała taki list do Dziennika Związkowego, w którym twierdziła, że no tak, on podpisał, ale nie był szkodliwy i tak dalej. Otóż w tej książce opisuje bardzo szczegółowo, co robił Wierzewski. Nie tylko donosił na środowisko polonijne, pracował w takim Instytucie Badań Europy Wschodniej w Bloomington, Indiana University, ale także donosił na Amerykanów. I proszę sobie wyobrazić, bo ona twierdziła, tak jak każdy współpracownik, czy też jego rodzina, czy znajomi, że to nie było szkodliwe. Otóż on donosił, sporządzał charakterystyki psychologiczne studentów amerykańskich, którzy byli werbowani przez F B I i C I A. To był instytut, jak powiedziałem, Europy Wschodniej, a więc C I A i F B I miała interes, tak jak w każdym kraju, żeby pozyskiwać inteligentnych studentów do pracy w swoich agencjach.
Jeżeli Wierzewski opisywał ludzi, o których wiedział, że byli werbowani przez F B I czy C I A, to stwarzał bezpośrednie zagrożenie dla nich, ponieważ, jak wiadomo, S B była filią K G B, Sowieci mieli namiary na ludzi, którzy mogli być agentami później F B I czy C I A. Donosił na przykład na sekretarkę w instytucie, którą następnie werbowała S B. Pomagał S B tak, tak bardzo konkretnie. Zdziwicie się Państwo, może tak się zastanawiacie, a co oni za to mieli? Otóż Wierzewski dostał kilka butelek alkoholu. Drugim takim ciekawym przypadkiem jest tak jakby z innej bajki człowiek, bo tutaj Wierzewskim to wiadomo, bo przyjechał komunista, były komunista, ci go zatrudnili w Kongresie Polonii, w P N A i tak dalej. Osobą, która, jak mówię, pochodzi z innej bajki, to jest człowiek, który był bohaterem. Przyjechał tutaj jako bohater, jako osoba internowana, jako jeden z dziewiętnastu najważniejszych działaczy Solidarności. Dlaczego dziewiętnastu? No bo tylu ludzi liczyło prezydium, a ten, mówię o Wacławie Sikorze, on był szefem Solidarności w Małopolsce. I proszę sobie wyobrazić, że on został tym szefem Solidarności dzięki S B. Ponieważ S B miała w środowisku Solidarności Małopolskiej, zresztą tak jak w każdym innym regionie, swoich ludzi. Kilku agentów, mówię tak kolokwialnie, ale to chodziło o tajnych współpracowników oczywiście, skompromitowało konkurentów Sikory w wyborach do stołka szefa Solidarności Małopolskiej i dzięki temu Sikora został wylansowany i został szefem Solidarności Małopolskiej. I później był członkiem, prawda, jednym z tych dziewiętnastu najważniejszych. Został zwerbowany, gdy był internowany. Także wiecie, samo internowanie to jeszcze nie oznacza jakiejś takiej <laughs> no, przepustki do, do uczciwości. Zdarzało się, że w czasie internowania werbowano ludzi. Sikora tutaj przyjechał jako, jako bohater. No i oczywiście dalej działał jako, jako były działacz Solidarności, jako osoba no, uczciwa rzekomo. Sikora napisał po ujawnieniu przeze mnie dokumentów, napisał do mnie chyba dwa razy mail i on dokładnie tak samo się tłumaczył, że nie miał wyjścia, że był szantażowany, że jego donosy nic nie znaczyły i tak dalej. No taka, wiecie, zawsze, zawsze oni tak samo mówią. Otóż z tych dokumentów Państwo się przekonacie, że po pierwsze, wcale nie musiał współpracować, wcale nikt go nie szantażował. On sam zaproponował S B kom, kiedy się do niego zgłosili, nawet bardzo konkretne rodzaje akcji, które będzie wykonywał, które będzie prowadził. I jego informacje także były szkodliwe, ponieważ z prezesem Moskalem było tak, że ja w pewnym momencie ujawniłem dokumenty, warto o tym powiedzieć, bo to jest ciekawy przypadek.
W pierwszy, pierwszy jedyny na razie ujawniłem dokumenty, które wskazywały na to, na kontakty Moskala z konsulatem P R L-u. Moskal obiecywał P R L-owcom, że na przykład zablokuje w polonijnych mediach, takich jak Dziennik Związkowy W P N A, rozgłośnia W P N A, informacje o charakterze antykomunistycznym. No, chodziło o demonstracje antykomunistyczne, że nie będzie informacji na temat tych demonstracji. No i takie widać było z tych dokumentów, że raczej ma takie przy, przyjazne <laughs> nastawienie do konsulatu P R L-owskiego, co bardzo zdziwiło niektórych, ponieważ prezes Moskal też się cieszył opinią patrioty. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie. No i jeżeli ja takie rzeczy ujawniam, to siłą rzeczy część osób jest do mnie wrogo nastawiona. No ale jak powiedziałem, trudno. Jeżeli takie dokumenty są, to nie uważam, że należy je spalić, wyrzucić, tylko należy je opublikować po prostu. No prawda jest prawdą i tyle.
Panie Marku.
Oczywiście wszyscy zgadzamy się na pewno, że Amerykanie mają większe problemy niż byli tajni współpracownicy S B, ale jeżeli lobby polonijne, o ile takie w ogóle istnieje jeszcze, to też można dyskutować o sile tego lobby, będzie aktywne w tej sprawie, to jest wysoce prawdopodobne, że ta część z nich, która jeszcze żyje, może odpowiadać przed sądami amerykańskimi. Jak Toronto, osiemnastego czerwca.
Ale nie mniej oczywiście uroczyście. Mam zaszczyt, honor i naprawdę olbrzymią przyjemność powitać w naszych skromnych progach Związek Narodów Polskich, Gmina Pierwsza, pana e, doktora Marka Ciesielczyka, znanego publicystę, znanego autora, znanego bardzo historyka, ale wydaje mi się, co najważniejsze, w cudzysłowie, bojownika i rzeczywiście bojownika o prawdę, bojownika o zdrowy rozsądek, żeby, żeby, że tak powiem, odfałszować zafałszowane, żeby Polska się stała naprawdę krajem suwerennym, zdroworozsądkowym, gdzie by ludzie rzeczywiście mogli zacząć się czuć, że żyją w prawdziwym, wolnym kraju.
Jak wam ktoś mówi, że, że tam X czy Y nie był tajnym współpracownikiem, nie był współpracownikiem S B, bo niczego nie podpisał, No to jest nieprawda. Nie, nie musiało tak być. Dlatego, że jest ta kategoria ludzi, którzy absolutnie niczego nie podpisali, nie byli tajnymi współpracownikami, a przekazywali S B bardzo istotne informacje. I do tej grupy należy wspomniany dziennikarz polonijny Andrzej Jarmakowski, który teraz jest czołowym działaczem KOD-u w Chicago. A więc widzicie, jest pewna kontynuacja, bym powiedział. Więc ten Jarmakowski, jak ja ujawniłem informację, że on spotykał się potajemnie, potajemnie z rezydentami S B z konsulatu P R L u w Chicago, to oczywiście zrobił awanturę, że wtedy była wolna Polska. Niektórzy historycy go bronili i pisali tak: no jak to, panie Ciesielczyk, pan się czepia gościa, a już była druga połowa osiemdziesiątego dziewiątego. Czyli według nich mieliśmy do czynienia z wolną Polską, rzekomo. Chciałem przypomnieć, że wtedy Polska nazywała się P R L, a Służba Bezpieczeństwa działała w najlepsze do lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Wtedy została przekształcona w U O P. Ale to też nic nie znaczyło, dlatego że dziewięćdziesiąt procent S B ków zostało przyjętych do tego U O P u. Czytałem takie akta z Dąbrowy Tarnowskiej, to jest w Małopolsce, na temat weryfikacji S B ków. I na kilkadziesiąt nazwisk tylko jednego nie zweryfikowali. Wszyscy inni przeszli albo do, do policji, albo do U O P u. A ten jeden niezweryfikowany, wie, wiecie co zrobił? Wyjechał do Stanów Zjednoczonych. <laughs> Emigrował. No i mieszka sobie w Stanach Zjednoczonych. No i też, prawda, Amerykanie nie mają pojęcia, że to jest były S B, więc jeżeli, jeżeli teraz Polonia zechce nacisnąć na Amerykanów, no to może go deportują. Otóż ten Jarmakowski, jak powiedziałem, niczego nie podpisał, ale przekazywał w potajemnych, w czasie potajemnych rozmów S B K informacje, na przykład, że Solidarność to są złodzieje, że nie trzeba im, nie wolno im pieniędzy przekazywać i tak dalej, czyli były to informacje szkodliwe. No i wtedy y, niektórzy zaczęli bronić tego, tego Jarmakowskiego, a że to było tylko jeden raz, że się spotkał i tak dalej. I proszę sobie wyobrazić, że po paru miesiącach ja dotarłem do następnych dokumentów, które potwierdzały kolejne spotkania Jarmakowskiego i wtedy już nie można było tego argumentu używać, że to był jeden raz. I przekazywał w dalszym ciągu szkodliwe e, informacje dla, e, i dla Solidarności, dla Polonii. No i tenże Jarmakowski później zresztą prowadził takie różne pisma, portale i tak dalej i one były no mniej więcej w takim stylu jak nie Jerzego Urbana. Właśnie Koch wspomniany współpracuje z Jarmakowskim, to jest to samo towarzystwo. A więc widzicie Państwo, że to nie jest przypadek, że ktoś się tak zachowuje dzisiaj i się zachowywał tak kilkadziesiąt lat temu.
W związku z tym należy, poza tym jeszcze tutaj w tej książce znajdziecie przykłady konkretne wielu dziennikarzy polonijnych, którzy nie podpisali niczego, a byli swego rodzaju pasem transmisyjnym dla P R L-u. Otóż S B C zwracali się do tych ludzi, do tych dziennikarzy, nie werbując ich formalnie, aby przekazywali punkty widzenia P R L-owskie. I oni to robili, odnosząc korzyści, na przykład byli równocześnie właścicielami agencji turystycznych, biur podróży i tak dalej. I dostawali różne koncesje od P R L-u. Więc korzyści materialne tutaj były niewątpliwe. A w zamian za to informowali Polonię tak, jak sobie P R L życzył. Teraz myślę, przejdziemy do tej części ciekawszej, czyli pytanie, pytań. Proszę o takowe. I później.
Chciałem zadać panu takie pytanie.
Tak mówię, na, na oczywiście i to odbieram mikrofon, dobrze?
Dobrze. Moje nazwisko Wojciech, nazwisko Wojciech Antczak. Ja mam do pana takie pytanie. Mnie zawsze fascynowało to, że bardzo sprawnie przeprowadzono denazyfikację, a dekomunizacja szwankuje. Szwankuje. Jakby pan mógł to wytłumaczyć, to zjawisko?
No to, się, to jest dość proste, nawet już wspomniałem o tym, że umowy magdalenkowe obowiązują do dnia dzisiejszego.
Dziękuję bardzo.
Co prawda niektórzy się wyłamali, tak jak Kiszczakowa, no ale Kiszczakowa może nie, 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 nie wiedziała, co mąż zrobił w Magdalence, <laughs> więc ujawnienie tych dokumentów może było nieskonsultowane ze świętej pamięci Kiszczakiem. No ale wytłumaczenie, jak mówię, jest bardzo proste. Okrągły stół, Magdalenka, umówili się tam między sobą ci komuniści czerwoni z różowymi, no i tak wyszło, prawda, że dwadzieścia pięć lat, proszę Państwa, trzymają w tajemnicy, kto był kapusiem i mało tego, jeszcze mówią, że to leży w interesie bezpieczeństwa państwa polskiego.
Dzień dobry, moje nazwisko Popowicz, Marek Popowicz. I bardzo chciałem panu podziękować za tą pierwszą część, dlatego że widać, ile pan pracy włożył w to.
Państwa postuluję dzisiaj tutaj, żeby stworzyć fundusz, który pozwoli nam prześwietlić działalność agenturalną agentów, którzy inwigilują Polonię, rozbijają nasze organizacje. Chciałabym Państwa do tej współpracy zaprosić. Przyznam.
Oddaję mikrofon.
Jestem tutaj prezesem tej gminy Związku Narodowego Polskiego w Kanadzie, Józef Aleksandrowicz. I to nie jest dzisiejszy apel. Chciałbym tu pani Ani Łabieniec podziękować, ale my już od, osobiście i z e, wiceprezesem Bartłomiejem Hawronskim żeśmy prosili, aby niektóre osoby z naszej tak zwanej elity polonijnej w Kanadzie były zlustrowane.
Pomnik katyński w Toronto. dziewiętnastego czerwca, Mississauga koło Toronto.